Hej wszystkim, z tej strony Kate, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku H U E! Tak, wracamy do śmiercionośnych laserów. Chociaż ten etap to akurat się nie wydaje jakoś bardzo trudny. Po prostu trzeba iść grzecznie pod tym. Ej, i, i zmieniać sobie kolory. <laughs> No właśnie. A, zapomniałam, żeby zmienić na ten pomarańcz. I, dobra, najpierw fiolet. Nie, nie, nie. Fiolet najpierw. No. A potem szybko pomarańcz. No i pięknie. Tylko co teraz? O, okej. Okay. To sobie możemy wyłączyć. To sobie możemy przeciągnąć na drugą stronę. Pięknie. Tylko może inny kolor sobie ustawmy. O. Lubię ten niebieski. Nie, to prościutkie jest. Albo i nie. Dobra, jak się tam teraz dostać? Hmm. No chwila. Eh, no bo tam się nie wyskoczy. To nie wiem. Hmm. Ja nie wiem, czy... Dobra. To przesunąć z powrotem i nie wyłączyć tego prądu, jak ta platforma jeżdżąca będzie z drugiej strony, żeby po niej sobie wskoczyć. Zobaczymy. Jak daleko ona dojeżdża. No tam. Nie wiem, czy mi to coś da, ale może. No nic lepszego nie wymyślę. Ech, pięknie. Dobra. I z powrotem. Okej. No nie ma tragedii. Czasem te poziomy są naprawdę takie w miarę szybkie do rozkminienia. Chociaż ktoś mi napisał komentarz ostatnio, że yy, gra w to razem ze mną i te etapy, które dla mnie są bez problemu i jakoś łatwo przechodzę, to dla tej osoby są problemem, a, a te etapy, przy których ja się głowię, dla tamtej osoby są bardzo prościutkie. Więc no, bywa i tak. Hmm. Hmm. Okej.
Nie wiem, czy wyłączenie prądu mi coś da... Co? Przecież wybrałam ten kolor. <laughs> Co ja zrobiłam właśnie w tej chwili? Hmm. Już przełączyłam na niebieski. Jak to tak? Chociaż dobrze by było najpierw iść po ten klucz. Kurczę, no dobra, trochę nie wiem co robić, ale to zobaczymy. Hmm. Bo jak to wyłączymy... Okej, to możemy na spokojnie tą... Ach, czerwoną przesunąć sobie na drugą stronę, ale... Okej. I to tam postawić, żeby się dostać może do klucza w ten sposób? Zobaczymy. Hmm. Dobra. Jeszcze nie wiem, co ta platforma zrobi, ale... A, chyba dobrze myślałam. Tak. Pięknie. Bo teraz się jeszcze musimy dostać do wyjścia. Dobrze by było. Hmm. Może też za pomocą tamtego? Ale to górą chyba musimy niestety. Hmm. Mało mówię. <laughs> Bo takie oczywiste są trochę te rzeczy. Ale dobra. Yy... Nie. Żółty. Okej. Okay. <laughs> Żarówka nam się zahaczyła. I teraz to wyłączyć, a to sobie zabrać na dół. Tak? Yy. Może nie, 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 nie z tej strony. O, z tej strony. Czy nie wiem, czy to tak się uda, ale raczej, raczej powinno. Tak? No i pięknie. <laughs> Okej. O, tutaj mamy strzałeczkę do latarni. Dobra. A z tej strony co mamy? Yy, mm, to, to chyba... Kurczę. No bo teraz w sumie już mamy wszystkie kolory i możemy się wrócić, nie? Tak naprawdę to jedyne rzeczy, które nam pozostały do roboty, to wrócić się do latarni, no i pozbierać te wszystkie Erlenmeyerki, które mamy tutaj do pozbierania jeszcze. Hmm, i tak się zastanawiam, kurczę, czy nie robić tego teraz.
Ale może najpierw faktycznie chodźmy w stronę latarni i tam popłyńmy. Tutaj w te miejsca z tej strony, w których nas jeszcze nie było, a potem pod sam koniec gry ewentualnie się tu wrócimy i to wszystko poogarniamy. W sumie możecie mi napisać w komentarzach, jak chcecie, żebym zrobiła. Czy żeby najpierw ogarnąć te wszystkie znajdźki i potem iść kończyć grę, czy najpierw tak zbliżyć się do końca gry i dopiero wrócić się na poznajdźki. No. A czy napiszecie mi to trochę później niż... No, no, no piszcie, piszcie. To może idźmy tam na razie, faktycznie. No. A w tym odcinku i tak jeszcze muszę coś zrobić, bo... Yy, bo by był bardzo krótki, gdybym tutaj go skończyła. Yy, hmm? A. Kurczę, i tu też jest... Tu też już byliśmy. No dobra, to chodźmy tu w takim razie faktycznie.
The more I experienced, the more I realized how little I was experiencing. Seeing the world in true colour was not true at all. The goalposts had just been moved a little further down an infinite playing field. These shades, they are a paradigm away from what I could ever imagine. And yet, how much more there must be! Is there ever such a thing as true reality, Hugh? Does truth exist in our minds the same way that colour does? Maybe next I'll stumble upon a third dimension. <laughs> Could you imagine?
Okej. No to w sumie tak już powoli ta fabuła nam się zamyka. A wszystkie kolory mamy uzbierane, no to tak jakby już idziemy do tej szkoły. Ciekawe, czy będzie się walczyło z tym Greyem, czy coś takiego? Hmm. No zobaczymy. Co nas będzie czekać tam po drugiej stronie wody. On może wolno chodzić. O skubany, nie wiedziałam. <laughs> Okej. Ja. Patrzcie. On chodzi. <laughs> Dobra, nieważne. <laughs> A, okej. Czy jak ja nie lubię tego koloru. Już wszystkie są takie trochę bolące w oczy. Jejku, jak ja nie lubię, jak te etapy są takie długie i w kółko takie same. A. Dobra, ale już mamy wyjście. I woda nam tu kapie. <laughs> O! Ojejku!
<laughs> Ojej, światło działa. O rany. No, no dobra, już skumałam. A, okej. A, i, aha, że latarnia działa i w końcu łódki zaczną przypływać. No super. <laughs> Fantastycznie. Okej. Hmm. Okej. Dzień dobry, panie rybaku. Dobra, czyli możemy z nim popłynąć. Ale bajer. Bo tutaj nic już więcej nie było, nie? W sensie, że no tu się możemy utopić. To już sprawdzałam. Tutaj już nic więcej nie ma, a chyba z tych wszystkich rzeczy tam już też wszystko posprawdzałam, nie? Chyba. Już wszystko ogarnięte jest, no. No, no to w sumie już faktycznie możemy płynąć z tym typem. A, nic nowego? Nie. Okej. No dobra, no to chodźmy w takim razie. A wy koniecznie mi piszcie, czy faktycznie chcecie, żebym teraz się zbliżała do końca gry, czy się wróciła po znajdźki. No ja teraz po prostu zacznę ten etap po prostu. No i zobaczymy, co nas tam czeka. Okej. Śnieg pada? Tak wygląda trochę, nie? Jakby śnieg padał. Ja, w jakie miejsce trafiliśmy, o rany. I teraz jesteśmy tu, nie? No, tutaj. I tutaj jest pięć znajdziek, no to to miejsce raczej będzie dość spore. A później jeszcze ta szkoła nas czeka. Uuu! Jejku, ludzie tu są. <laughs> Hmm, dużo mówią ci ludzie. Okej. Jesteśmy małym chłopcem, który sam biega po lesie. Chłoch. O, znowu ten typ. <laughs> A teraz go spotykamy na kolorze. Zazwyczaj jak go spotykaliśmy, to było szare tło. No.
Hmm. O, <laughs> okej. Oj, kolejny list. Tego się nie spodziewałam.
If a tree stands in the woods and nobody is there to see it, does that tree exist? Does it have colour and form? Does it matter? This journey has been difficult, Hugh, and whilst I have trodden a lost, winding path, I feel no closer to the truth I was after. No matter how long you chase the moon,
O.
if truth does exist in our minds, then I feel there may be one that I have neglected. All this time, you've been alone, and now uprooted, on a journey for my cause. For what? So that I could see the world a little clearer? I do hope, in the end, it was worth it. For both of us.
Okej. Właśnie skumałam, że jak czytamy te listy, to możemy się ruszać. Dlatego te etapy są takie długie i nudne i nic się w nich nie dzieje. Bo mamy przez nie iść w trakcie słuchania tego listu. Tak! Jestem geniuszem! <laughs> I naprawdę odkryć to pod koniec gry. God damn it! Ale tak, to na, naprawdę tu pada śnieg. Hmm. Okej. Ciekawie. I o nie! O. No i co? I teraz już nie będziemy słuchać listu. Bez sensu. Ale, a, ale to zepsułam. O rany. A, <laughs> ale tak. Tak. Generalnie mamy przemierzyć te etapy słuchając listów. Super! <laughs> Dobra, ale tu jest prosto w miarę, bo nie musimy kolorków zmieniać, tylko dobrze by było nie ginąć w takim miejscu. No, dobrze by było. No, słodko wygląda ten śnieg. Naprawdę. Ugh. No tutaj. Okej. Okej, żyjemy. Jeszcze. Niech ten etap się skończy. Okej. Koniec. O! Okej. Hmm. O! <laughs> On się odbija od tego. Okej. Ale to było ciekawe. Sam się odbija.
Hmm. Hmm, okej. Już myślałam, że ta gra nie jest w stanie wprowadzić nowych mechanik. A jednak. A jednak. E! O kurde, skubane. Jezu. Wszystko chce mnie zabić w tej grze. Mój Boże. Jeszcze się zagapiłam. <laughs> No dobra. Teraz przynajmniej już wiem, czego się spodziewać. To sobie od razu zmienię ten kolor. Aha, nie mogę. God damn it. No, te, teraz mogę. No. Eee, to szybko trzeba. Jezus Maria. A, okej, okay, ale krótkie te etapy dość. Hmm. No to nie, to skoro się od tego odbijamy, to dobrze by było na tym <laughs> nie stawać w momencie, kiedy na górze są kolce. Okej. Mm. Co? A. Okej. Okay. <laughs> A słodkie to jest, że te kolory się zmieniają. <laughs> Fajnie. <laughs> Uroczo. O! O, myślałam, że bardziej się od tego odbijemy. Ah, no jak to tak? Najgorsze jest to, że ja nie wiem, jaki kolor nastanie po tym kolorze. On się nie odbija od tego coraz bardziej, tak jakby. Nie, nie, to, to, to tak nie wypali. Dobra, to inaczej to trzeba zrobić. Hmm. Nie. Nie, o, Jezus. Ej, trudne to jest. Dobra. No i teraz na górę. O tak. O dobrze. Dobrze, może, może ten. Słodko. <laughs> Śmieszna jest ta gra, naprawdę. Hmm. O tak. Yep, pięknie. O nie. No to chyba już powoli będziemy kończyć. Hmm. Dobra, tu dalej nie przyjdziemy, to musimy tędy iść.
Kurde. O, to sobie stąd od razu weźmiemy. Hmm, tylko nie wiem, co, po co nam to. W sensie, że i tak tego stąd nie, nie wyciągniemy tutaj. Ewentualnie na dół możemy to zdjąć. Hmm. Hmm. <laughs> Dobra. Zobaczymy. Nie, bo tu jest wyjście od razu. A! Może za tą skrzynią? No sprawdzimy. Może za tą skrzynią da się wyjść. Może tam jakaś znajdźka jest za nią. No zobaczmy. Zobaczmy, czemu nie. Nie mamy nic do stracenia. Y. Tak, tam zdecydowanie za tą skrzynią jest znajdźka. Tylko musimy tą skrzynię stąd sobie wyeksmitować. Pięknie. E, jak to? Jak to? Przecież tam ewidentnie jest znajdźka. Jak się dostać do tej znajdźki? Hmm. Hmm. No nie, tak nie. Yy, nie, chyba źle to zrobiłam. <laughs> Hmm. No trochę nie ogarniam. Ale jakoś, jakoś to zrobię. Mm. Kurczę, trudne to. O, na dół. Więc jest niemożliwe, żeby to dotarcie do tej znajdźki było takie trudne. Dobra, to chodźmy naokoło. No ale po coś ta skrzynia musi być! Kurde. Teraz się okaże, że ja tutaj tyle krążę po nic. Ale nie no. A, wiem co, wiem co, widzę to, widzę to. Widzę to. Tutaj, pięknie, na dół. E, znowu naokoło. <laughs> Uuu, takie staranie się dla jednej znajdźki. No ale trzeba, trzeba to. <laughs> Trzeba. Pięknie. Uuu, nie było łatwo, ale mamy ją. <laughs> Dobra. To teraz już na spokojnie możemy iść do wyjścia. Zaś naokoło.
Okej, dobra. To myślę, że tutaj sobie ten odcinek skończymy. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. No i tak jak wspominałam wcześniej, napiszcie mi koniecznie w komentarzach, czy chcecie, żebym faktycznie teraz szła dalej, czy się wróciła. I oczywiście tą drogę powrotną bym wam wycięła, żebyście nie musieli na to patrzeć, tylko po prostu bym przechodziła wtedy te etapy z wami znowu, żeby szukać te znajdźki. I możecie też dać znać, czy chcecie, żebym te etapy całe przechodziła z wami ponownie, czy tylko pokazywała wam te fragmenty, kiedy znajduję jakąś znajdźkę. W sumie nie wiem. W sumie to by było trochę smutne, bo musiałabym sama krążyć długo i pokazywać wam tylko krótkie fragmenty. Hmm. No koniecznie dajcie znać. Tak więc no. Dziękuję wam bardzo do oglądania, za oglądanie jeszcze raz i do następnego odcinka. Pa! Pa!